Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was na pierożki z ciasta wonton przygotowane w parowarze. Są smaczne i ich przygotowanie nie zajmie Wam wiele czasu. Zaczynam od pokrojenia suszonych pomidorów na mniejsze kawałki. Następnie dodaję je do miseczki, gdzie już pokroiłam fetę. A do tego dodaję kurczaka pokrojonego również na w miarę niewielkie kawałeczki. Dodaję łyżkę sosu sojowego. Całość doprawiam tymiankiem, pieprzem, a także solą. I wszystko mieszam. Następnie przygotowuję płaty ciasta wonton i na dwa niewielkie płaty kładę troszkę farszu. Warto zmoczyć brzegi ciasta lekko wodą, wtedy będzie łatwiej je sklejać. Sklejam, tworząc takie ala pierożki. Tak przygotowane pierożki układam na folii aluminiowej w naczyniu do parowaru i wstawiam do gotowania na parze na około dwadzieścia minut, aż pierożki będą, przybiorą ciemniejszą barwę, a w środku mięso będzie już jasne. I gotowe. Polecam podawać na przykład z ostrym ketchupem. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.
Resucitado, ¿hasta dónde deberá caminar sola y después?